Prędko, tędy! Jesteśmy już prawie na... Miranda, ale przecież...
Martwa?
Co ty wyprawiasz?
Robię swoje. To Wilson zdradził.
Skoro tak twierdzisz. No i co dalej?
Wsiądziemy do promu i odlecimy. Mój szef chce z tobą pomówić.
Mówisz o człowieku iluzji? Wiem, że pracujesz dla Cerberusa.
Och, Jacob, powinnam była przewidzieć, że twoje sumienie przeważy.
Kłamstwem nie przekonasz komandora do naszej sprawy.
Skoro już o wszystkim tak otwarcie gadamy, to może komandor ma jeszcze jakieś pytania?
Ciekawe, że pokazujesz się teraz, kiedy opuszczamy stację. Co robiłaś podczas ataku?
Poza ratowaniem ci życia, Wilson zorientował się, że ci pomagam i wysłał przeciwko mnie całą armię mechów. Dotarłam najszybciej, jak to było możliwe. Zdaniem Wilsona pewnie zbyt wcześnie.
Co z resztą ludzi, którzy pracują na tej stacji?
To obszar ewakuacyjny. Jeśli jeszcze tu nie dotarli, to już nie dotrą.
Nie możemy odlecieć, dopóki się nie upewnimy. Trzeba ich poszukać.
Nie rozumiesz? Tylko jedna osoba na tej stacji jest warta ratowania. Ty. Całą resztę można poświęcić.
Ma rację, wszyscy wiedzieliśmy, czym ryzykujemy. Bez ciebie to wszystko straci sens.
Dokąd się udajemy?
Do innej stacji Cerberusa. Czeka tam na ciebie człowiek iluzja.
Nie wiem, czy wam ufam.
To jedyny prom na tej stacji. Chcesz tu zostać i gnić razem z mechami? Proszę bardzo.
To ty jesteś szefową projektu Łazarz, prawda?
Tak. Spędziłam dwa lata przy tym projekcie. Przy tobie.
Czego chce ode mnie Cerberus?
Spytaj człowieka iluzję, kiedy już go spotkasz. Wpompował w ten projekt praktycznie nieograniczone środki. Widać, ma co do ciebie jakieś plany.
Wrażeń z tej stacji wystarczy mi do końca życia.
W twoim przypadku dwóch żyć. Ruszajmy.